Niesamowite miejskie legendy spowite w klimat Starego Szczecina, barwne postaci i mnóstwo zagadek czekają na uczestników gry. Tak grę miejską zapowiadali organizatorzy, czyli studenci i wykładowcy Uniwersytetu Szczecińskiego. W niedzielę 25 listopada odbyła się gra miejska Wehikuł Czasu. To już kolejna gra, jaka odbyła się w naszym mieście.
Ten cykl oparty jest o dziedzictwo kulturowe regionu i ma za zadanie promować miasto Szczecin z jego tajemnicami, wątkami historycznymi, wątkami kulturowymi. W ramach tej gry gracze udawali się dzisiaj na 14 różnych stacji.
Stacji było kilkanaście, a w każdej czekała inna postać. By wygrać grę, trzeba było odwiedzić każdą i wykonać zadane przez postać zadanie. Na czas zabawy planszą do gry stały się ulice Starego Miasta, Wały Chrobrego oraz trzy gmachy Muzeum Narodowego w Szczecinie. W zabawie brały udział kilkuosobowe drużyny.
Gracze podczas tych stacji okazali się bardzo sprawni. Wiedza ich umiejętności właściwie prawie że na każdej stacji była potwierdzana maksymalnymi ilościami punktów. Można było zdobyć 170 punktów we wszystkich stacjach. Bardzo sprawnie im to poszło. Pierwsi gracze pojawili się już tutaj po zdobyciu wszystkich punktów prawie że po półtorej godziny czasu, w związku z tym naprawdę robili to niesamowicie sprawnie.
Czy tak było naprawdę? Zapytaliśmy strażników stacji.
Moja stacja polegała na tym, że uczestnicy musieli namalować alegorię roztropności. Alegoria ta jest wykończeniem fasady do Muzeum Sztuki Dawnej i jest niezmiernie potrzebna uczestnikom, gdyż czyhały na nich różne przeciwności losu, na przykład czarownice, które dawały błędne hasła i kierowały w złą stronę.
Na stacjach pojawiały się także postacie rzeczywiste, które odegrały ważną rolę w kształtowaniu się historii czy kultury.
Na swojej stacji grałam postać Dity Parlo, słynnej zarówno niemieckiej, jak i francuskiej gwiazdy kina filmowego. Na mojej stacji uczestnicy musieli dopasować opisy postaci do zdjęcia. Te postacie były związane ze Szczecinem w roku 1937.
Dla niektórych gra miejska była dużym wyzwaniem, bo oprócz sprytu trzeba było wykazać się także wiedzą, a z tym zdecydowanie lepiej radziły sobie dzieci.
Musieli odpowiedzieć na dwa pytania, z którego wieku była baszta i jakim stylem była zbudowana, i musieli podać dwie nazwy baszty.
Nauka poprzez zabawę, doskonałą zabawę, tak w skrócie można określić przebieg gry miejskiej pod tytułem Zaklęci w czasie. Inicjatywa niewątpliwie odniosła sukces i okazała się świetną rozrywką zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci.